Witamy serdecznie z Koszalina. Za nami wiadukt, którego los jest niepewny, a z nami jest dzisiaj nasz gość.
Andrzej Jakubowski, radny Rady Miejskiej w Koszalinie.
Witamy serdecznie, Grzegorz Kostecki, T V Okiem Snajpera.
No, Katarzyna Krzyżanowska, witam serdecznie.
Dzień dobry.
<laughs> Mam sprawę.
Izabela Małecka-Klepuszewska, T V Okiem Snajpera i Mam Sprawę do.
No jako mieszkańcy, generalnie się spotkaliśmy.
Jako mieszkańcy. Panie Andrzeju, za nami jest most, którego los, jak już powiedziałem, jest, jest niepewny. I mam takie pytanie. Jak to się stało, że z dnia na dzień ten wiadukt, most nagle przestał funkcjonować, okazało się, że jest niebezpieczny?
No to jest tak naprawdę pytanie. E, rzeczywiście patrzymy na ten obiekt mostowy. Jeden z najważniejszych punktów, jeżeli chodzi o komunikację miasta i przelot przez miasto samochodów różnego rodzaju, i ciężarowych, i osobowych, czyli ruch transportowy w mieście. Jeden z najważniejszych punktów i obiektów mostowych, który powinien być pod szczególnym nadzorem. Uważam, że nie był. Pomimo przeglądania i otrzymania od Zarządu Dróg i Transportu dokumentów, które potwierdzały roczne i pięcioletnie badania okresowe, uważam, że tego nadzoru było za mało.
Jak to...
I, i dzisiaj mamy tą sytuację, jaką mamy. Praktycznie od dwóch lat wiemy o tym obiekcie i no, dyskusja trwa. Dyskusja. Duża, gorąca, prawie dwa lata, a końca nie widać tak naprawdę. I myślę, że trzeba przerwać tą dyskusję i zabrać się za rzeczywistą pracę i ocenę. Zdecydowanie i jednoznacznie podjąć działania, nie rozwlekać tego w czasie, nie dyskutować na sesji, bo przecież trudno mi dyskutować z fachowcami od inżynierami od obiektów mostowych, tak jak to było na ostatniej sesji. A dyskusja była gorąca. Pytania były, no oczywiście każdy ma prawo pytać, po to, po to było to spotkanie i po to prezydent miasta zorganizował w ramach dwudziestej czwartej sesji dyskusję na temat i przedstawienie sytuacji obiektów mostowych, czyli tego, który jest za nami w ciągu Alei Monte Cassino i obiektu na Władysława czwartego, który również jest w tragicznym stanie. Czyli te dwa obiekty, które są szczególnie ważne dla miasta, są dzisiaj problematyczne. Ten na Władysława czwartego z ograniczeniem tonażu i ruchu, ten w ogóle wyłączony obiekt mostowy z, z ruchu od marca, chyba dziewiętnastego, dwudziestego marca tego roku.
Jak pan myśli, kto jest odpowiedzialny za tą sytuację, w której jesteśmy, nie powiem, że świadkami, ale i też uczestnikami?
A rozumiem, że chciałby pan, żebym wskazał osobę.
Może na może stanowisko, nie konkretnie osobę, jak panu wygodnie.
E, nie chciałbym ad personam, no niemniej jednak, e, niemniej jednak sytuacja, która się od dwa tysiące dziesiątego roku tutaj działa i te przeglądy były robione, a szczególnie dwa tysiące dziewiętnasty, w którym już było wiadomo, że sytuacja jest taka, a nie inna z tymi obiektami mostami, o, obiektami mostowymi.
Mhm.
No i tu przede wszystkim bezpośrednim zarządcą jest Zarząd Dróg i Transportu jako jednostka organizacyjna miasta. No i pan prezydent do spraw komunalnych, osoba znana, pan Kierzek. Także uważam, że tutaj należałoby przyjrzeć się temu procesowi nadzorczemu i wyciągnąć odpowiednie wnioski. To już powinien pan prezydent zrobić, ale tak uważam, że z punktu widzenia nadzoru prezydenta do spraw komunalnych powinno być więcej zaangażowania. I więcej zaangażowania i e, mogę tutaj przy okazji do, dodać, że e, byłem uczestnikiem dwóch sesji komunalnych, e, komisji komunalnych, na którym omawialiśmy sytuację tych obiektów mostowych, w których brali udział specjaliści, inżynierowie, którzy e, mówili o, o koncepcji za, zabezpieczeniu tych obiektów, ale i również wypowiadał się pan prezydent Kierzek. No, według mojej oceny wiedza pana Kierzka jest no, minimalna, chciałoby się powiedzieć zerowa. <clears throat> No tak, urągało to trochę powadze prezydenta. Mówienie, nie mamy pieniędzy, to jest zbyt mało, tak? Kiedy ten obiekt...
No to jest częsty argument.
Tak, to jest częsty argument, natomiast jeżeli słyszeliście Państwo ostatnią sesję, która była online, materiału jeszcze nie ma. Niemniej jednak fachowcy od inżynierowie wypowiadali się, ten most może się tak naprawdę, on nie wiedzą kiedy, ale może ulec degradacji takiej totalnej, czyli zawalić się, krótko mówiąc.
W każdej chwili może to nastąpić.
W każdej chwili może to nastąpić. I tu no, nie ma zmiłuj się, tak? Dlatego ten ruch jest wyłączony z, z tego obiektu mostowego.
Chodzi o kwestię bezpieczeństwa po prostu.
Tak, ale pamiętajmy, że pod spodem też jest droga przejazdowa, tak?
I ona zamknięta nie jest.
Ona zamknięta nie jest, tam są zabezpieczenia siatką, na które znowu wydano pieniądze. Uważam, że od dwóch lat jest za małe tempo. Jeżeli ktoś stwierdził z inżynierów, Zarząd Dróg i Transportu w Koszalinie, że ten obiekt się nie nadaje do remontu, to powinien natychmiast, jako obiekt strategiczny, podjąć działania, rozebrać i koniec, tak?
Do remontu.
Ja rozumiem, że pan prezydent tu przedstawia taką taktykę, że żeby powierzyć jednostce, która będzie, wykonawcy, która będzie realizowała potem ewentualną budowę tego obiektu, żeby jednocześnie rozebrała i pobudowała nowy.
Mhm.
No tak też się robi, no ale pewne działania, tak jak jeszcze na początku powiedziałem, za dużo było tej dyskusji, takiego, a za mało działania.
Za mało działania.
Bo to jest obiekt, który ma, o ile dobrze pamiętam, około pięćdziesięciu lat i, i z opinii ekspertów tego typu technologie po pięćdziesięciu <laughs> latach praktycznie nadają się do wyburzenia. I, i rzeczywiście, jeżeli ja słyszę od pana Tymona Gajewskiego, który się wypowiadał, który tutaj przygotowywał pewne ekspertyzy i informacje dla, dla Rady, dla prezydenta, dla nas, dla mieszkańców, że on się może lada chwila zawalić i pan profesor z Gdańska również się tak wypowiada w tym tonie, no to włosy mi się, powiem szczerze, jeżą, tak?
Jeżą.
Dwa lata stracony czas, który no niestety tak, można było wykorzystać, nawet poświęcając inne, inne inwestycje w mieście, bo to jest szczególnie ważne, tak?
Można było wykorzystać. No strategiczna tutaj jest jednak inwestycja.
Tak, tak. Oczywiście strategiczna yy, i, i tutaj nie ma jakby dyskusji, no bo przecież to, co się dzieje w mieście, to, to no, o pomstę do, do nieba woła, tak?
No bo to jest tak de, de facto droga tranzytowa też przez Koszalin i teraz cała ta, cała ta siła ruchu będzie przenoszona na, na drogi wewnętrzne, do centrum miasta się będzie przenosić.
Tak, bo to musicie Państwo też również mieć świadomość, że wyprowadzenie tego ruchu w ulicy, inne ulice miasta boczne powoduje degradację tych jest, tych ulic nawierzchni, bo one nie są przystosowane tak naprawdę do takich takiego obciążenia intensywnego.
Boczne, tak. Nie tych ulic, tak. Mhm. Do takiego ruchu i takiego obciążenia, tak. A to wygeneruje kolejne koszty dla miasta.
A to będzie kolejnym kosztem. Czyli uważam, że tak należy do tego podejść. Nie gadać, do roboty, ogłaszać, zadłużyć nawet miasto. Jestem zwolennikiem zadłużenia, wypuszczenia obligacji, rozmowy z, z naszymi posłami, czy to z panem posłem Szefernakerem, czy to z panem posłem Hocem, wszystkimi, którzy mają jakikolwiek możliwości i wpływ, może pomogą, tak?
Wpływu.
Bo, bo tak należy do tego podejść. Tu nie można mówić o polityce, tu trzeba patrzeć na dobro miasta i dobro mieszkańców i tego, co się dzieje, a nie jakieś rozgrywki polityczne, które widzimy ostatnio, sesja jest tego przykładem i nie tylko.
No są, są, są w centrum uwagi rozgrywki i wzajemne szturchańce, a nie sprawy miasta.
Tak.
Trochę to, to przykre jest, trzeba przyznać.
No tak, tak.
Ale jeśli mogę, bo mnie martwi jedna rzecz, bo tutaj pan wspomniał, że to jest obiekt tak pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat i skoro no, zastępca prezydenta pana Piotra Jedlińskiego, który jest od tych spraw komunalnych tutaj, tak, pan Andrzej Kierzek, e, mając dostarczane dokumenty, e, jakby nie dokonywał jeszcze głębszej, głębszej w formie nadzoru głębszego e, analizy, głębszej analizy, na przykład oceny technicznej e, tego obiektu, bo my mówimy o protokołach takich, prawda, okresowych, rocznych, ale przecież za tym mogło pójść działanie, zlecenie tak zwanej oceny technicznej. Bo teraz już się mówi o, o tym, że no, powstała ekspertyza, na podstawie której wojewódzki zachodniopomorski inspektor nadzoru budowlanego no po prostu wyłączył ten obiekt jako do natychmiastowego zamknięcia, tak? Tak. Czyli gdzie był pan zastępca, pan Andrzej Kierzek w tym momencie? Bo w mojej ocenie protokoły, które są wnoszone od wielu lat, tutaj y, y, słuchałam wypowiedzi pana Andrzeja Kierzek, y, który mówił, że ten stan przedawaryjny nie był widoczny w dwa tysiące dziesiątym roku, ale przecież są monitorowane tego typu obiekty y, tymi protokołami rocznymi, tak? Y, no to co stało na przeszkodzie, że jak już dochodziły te sygnały, że coś się dzieje, żeby wykonać taką ocenę techniczną, zlecić to po prostu, tak? Być może ona by wniosła, że jest fatalnie źle, tak? Że trzeba już planować y, y, podjęcie działań, tak, zamknięcia, przygotowania właśnie tego projektu nowego, tak?
Albo zaplanować wcześniej sam budżet, tak, żeby się przy, na taki czas przygotować.
Mieszkańcy.
To prawda, budżet jest tutaj ważny, bo, bo finansowanie, sposób finansowania, tak.
Jest to cios, no na pewno.
I myślę, że tutaj radni by wszyscy, jak, jak jedna osoba, dwudziestu pięciu radnych w mieście, podnieśliby rękę za tym, aby budżet wzmocnić, nawet zwiększyć zadłużenie, ale wykonać tego typu pracę. Myślę, że mieszkańcy oczekują tego, tak naprawdę tego typu ruchów, nie?
Przepraszam, że wchodzę w słowo, ale kontynuując to, co w sumie chciałam zapytać, bo takich obiektów o tym przedziale czasowym w Koszalinie mamy więcej. Więc jeżeli jest takie podejście, że no, musi już dosłownie dochodzić, tak, czekamy do ostatniego, to ja się, no to jakie jest...
Że czekamy do ostatniej chwili, tak?
Może się uda.
A może się uda, tak, to jest
Nie,
Ja się zaczy...
najgorsze.
ja naprawdę się zaczynam obawiać o inne punkty w Koszalinie.
tutaj, tutaj, szanowni państwo, tutaj, tutaj nie ma może się uda, bo o czym świadczą ekspertyzy.
Czas jest nieubłagany.
Widoczne miejsca na podporach, gdzie i, i na końcówkach tych, tych belek most, o, <clears throat> mostowych, gdzie, gdzie widać wyraźne skosowania, ukruszenia, wystające pręty.
Aż tak, my też to widzieliśmy, my, bo, bo tu akurat
No tak, więc to, to są elementy, które no, świadczą o degradacji tego obiektu i, i dzisiaj według mojej oceny już jest panika prawie.
wręcz, tak, ja też to tak wyczuwam, słuchając wypowiedzi i
Wręcz jest panika, wyczuwam, że i wśród tych ekspertów.
No bo, no bo stoimy u progu katastrofy budowlanej praktycznie.
Tak, i teraz nie daj Boże się tak zawali i, i ktoś się tam znajdzie na dole, bo za chwilę dojdzie do wyłączenia i tamtej drogi. Tak, ta siatka nie pomoże. Jeżeli to się wali, to są olbrzymie ilości betonu,
betonu, tak.
Masy.
Tak, i, i tu jest, to są problemy.
I grawitacja.
Tak, tak, tak.
I wtedy też, jeżeli ktoś przechodzi, może być...
Ale pytała pani o, o protokoły. Rzeczywiście są, tak żeśmy wspominali, wspominałem chyba, przeglądy roczne i przeglądy pięcioletnie. Ja, ja je też przeglądałem, bo otrzymałem taki materiał i one były wykonywane i tam są uwagi pewne i no trochę się dziwię. Jeszcze raz do tego podejdę w taki gospodarski, w gospodarskim podejściu, a mianowicie jeżeli to są obiekty strategiczne, to powinno się natychmiast działać, a nie na zasadzie może się uda, może coś zakleimy, może zakleimy, a tam podeprzemy.
Może ma
I takie, takie patrząc na e, informacje prezydenta odnośnie tego obiektu mostowego, jak to się odbywało, że pierw powierzono firmie e, G T I chyba z e, design, tak, wykonanie pewnych prac i oni dopiero odkrywają prawdę.
Tak, tak. Z Gdańska. O.
Więc no to, to powiem tak sobie, bo chodziło, po, na początku były tylko dylatacje, a potem się zaczęło, że na podporach tych wszystkich przęseł e, zaczynają się e, problemy.
No mnie...
No więc od tego są te przeglądy.
<laughs>
Proszę Państwa, od tego są przeglądy, od tego są przeglądy roczne, wieloletnie, e, ekspertyzy techniczne.
Tak jest, tak, tak. Przeglądy, tak jest.
Co do pana, ja nie chcę się tutaj wypowiadać w szczegółach, to powinien w swoich kompetencjach załatwić pan prezydent Jedliński. Ja co do działania pana prezydenta nie mam tutaj obiekcji Jedlińskiego, natomiast ma swojego zastępcę do spraw technicznych, który powinien to rozwiązać. To jest jego robota, jego kompetencja i powinien przed prezydentem się ewidentnie wytłumaczyć.
jego działka. Wytłumaczy.
Tak, wytłumaczyć.
Wytłumaczyć, tak, wytłumaczyć, dlaczego nie...
Ale żeby było też trochę sprawiedliwie, to powiem szczerze, że <clears throat> też obserwuję polityczne działania drugiej strony, czyli Koalicji Obywatelskiej z panem senatorem i z panem wicemarszałkiem, Z Z D W, które się włączyło z jakąś koncepcją.
Mhm.
I tak w zasadzie do dzisiaj jest cisza, tak? To był taki strzał, taki wodotrysk, pokazanie, że my tutaj pokażemy wam, jak się to powinno robić po gospodarsku i jest cisza.
Takie jest pouczenie wręcz. Ja też takie odno- odnosiłam takie odczucie.
E, tak, to takie trochę po, pomachanie paluszkiem, uważajcie, zobaczcie, tak powinno to być.
Tak, tak.
Ja uważam inaczej. Wszystkie siły, wszystkie siły się powinny zjednoczyć
Ręce na pokład. Tak jest.
Bo miasto jest jedno.
i bo miasto jest jedno, to jest nasze wspólne dobro, nasze wspólne miasto i powinniśmy dla tego miasta pracować. I, i koniec, tak? Ja nie chciałbym głęboko wchodzić w analizy techniczne. Nie jestem inżynierem budowlańcem od obiektów mostowych, w związku z tym nie wiem.
My też nie, tak, nie, też
My też nie.
I nie chcę tutaj mówić o szczegółach, bo od tego są fachowcy.
nie, ale y,
Jeżeli oni mówią, że obiekt się nie nadaje i może być katastrofa, no to należy...
No na pewno mają rację.
I to mają rację. Ja przyjmuję ich rację i jakby ta, ta dyskusja o ostatniej sesji burzliwa, go wielogodzinna, jakby też no, nic nie wnosi.
Nic nie wnosi.
Nic, dosłownie nic.
Burza w szklance wody po prostu.
Tak, do, dosłownie nic nie wnosi i, i co niektórzy radni oczywiście się bardzo zaangażowani, zaangażowali, chwała, natomiast no to, no to tak trochę pokazuje, że
A, a ja, ja bym chciała zapytać, a czy nie powinniśmy przyjąć takiego wskazania w działaniu, że obiekty, no akurat ten most, który się mówi, że pięćdziesiąt lat, no już później nadają się wyburzenia. W okresie, kiedy zbliża się taki obiekt do tego, do tych swoich urodzin pięćdziesiąt, podjąć działań, żeby one, dokładnie, żeby takie obiekty były objęte szczególnym takim, bardziej szczegółowym nadzorem, badaniami i tak dalej.
Do tego krytycznego punktu. Nadzorem.
To nie dotyczy przecież tylko tego mostu, może dotyczyć, no
Ja tak pozwoliłam, przepraszam, do, do, doprecyzować ocenę stanu technicznego. Naprawdę,
Tak, no to
dokładnie.
taką.
są, to jest jakby ta sprawa.
Jako dokument wytworzyć
No, dzisiaj ten dokument, no on będzie się tworzył wraz z, z projektem, finansowaniem, na jakim poziomie rozmawiamy dzisiaj o tym, o kosztach tego, te, te, tej przebudowy, nie przebudowy, tylko wyburzenia i budowy nowego obiektu.
Tak, tak.
duże inwestycje tutaj dla miasta, bardzo, przepraszam.
E, więc jest to olbrzymie, ja nawet się nie chcę pokusić co do oceny y, poziomu, no ale tego, to jest, to jest, to są bardzo duże pieniądze.
Tego wydatku, tego kosztu.
No, rzędu, jak ja tam słyszę i gdzieś tam, prawda, czytam, około trzydziestu milionów, tak? E, nawet więcej, bo to jest zawsze tak plus minus, e, a raczej plus.
Myślę, że nawet więcej. Nawet więcej. Nawet więcej.
E, I teraz miasto, my jako mieszkańcy, mając no, budżet i wiemy o zadłużeniu na trzysta trzydzieści milionów, e, obligacje są też, e, prawda, już uchwałą, e, no jest emisja tych obligacji, jest ta uchwała podjęta. Natomiast no skąd te środki? Bo to naraz to jest w budżecie duży wydatek, bo jeżeli pan prezydent będzie, ja, taka, ja tak tylko mówię w perspektywie, tak? No, pod przetarg, tak słyszę, że, że będzie już na bazie tej projektowej dokumentacji technicznej kosztorys wykonany i zleci przetarg. No rozumiem, tak jak tutaj słyszę, że do rozebrania i do na nowo postawienia tego obiektu w jednym jakby tak.
No ale to taka jest prawda i tak trzeba to zrobić.
I teraz i tak trzeba zrobić.
Tak, tutaj yy, klejenie i próba naprawy jest bezsensowna.
No, dziękuję za informację, bo to są...
To trzeba wyburzyć i postawić na nowo obiekt mostowy.
I teraz to finansowanie, bo teraz tak, no my już mamy, że tak powiem, no zmniejszone wpływy do, do budżetu naszego miasta. Stan epidemiczny no też wywołuje określone skutki. I teraz skąd mieszkańcy, no mieszkańcy mają, będą ponosić, że tak powiem, no nie wiem, jeszcze w ramach oszczędności.
No będą koszty ponosić, wiadomo.
No tak, tylko teraz skąd? I teraz tak, jeżeli to ma być to środki z pomocą Unii Europejskiej, z pomocą, no niewłaściwe słowo, na to są określone, na te cele też pieniądze, no to znowu to przedłuży, bo to trzeba, ja, ja jak rozumiem, sześćdziesiąt procent, żeby uzyskać i mieć umorzonych środków z Unii Europejskiej, to czterdzieści procent mieć trzeba wkładu własnego, tak jak, że tak powiem, no ja mniej więcej tak e, e, się orientowałam.
Yy,
No i teraz my czterdzieści procent to też jest kwota od trzydziestu czy tam...
Wejdę w, wejdę w słowo, bo to są już szczegóły, które pani tutaj roz, e, e, przedstawia.
Tak, ja tak próbuję, bo no, nie jestem znawcą, ale...
Natomiast no, no, źródła są różne. No, środki unijne, jest marszałek, jest, jest rząd, czyli do odpowiedniej e, komórki rządowej czy ministerstwa e, można wypuścić obligacje, można próbować zadłużyć miasto. No to są te kierunki, tak? Przy zgodzie oczywiście mieszkańców poprzez Radę Rady Miejskiej, ale wszyscy uważam, że się zgodzą co do tego typu działania. Pytanie jest inne, czy zdobywając wiedzę na początku dwa tysiące dziewiętnastego roku, że coś jest nie tak,
Nie można było zaplanować tego inaczej.
podjęto tak. odpowiednie rozmowy w sprawie finansowania, tak? Co zrobić, żeby to finansowanie uruchomić w sprawie naprawy. Tego nie wiem, bo takiej odpowiedzi nie otrzymałem. No, nie składałem takiego zapytania, interpelacji, ale to wynika też z wypowiedzi i oceny na ostatniej sesji pana prezydenta. Także nie wiem, czy podjęto takie kroki, być może tak. Jeżeli nie, no to trzeba podjąć je jak najszybciej i szukać wszędzie, gdzie się da, tak? Gdzie się da, tak jak mówię, wspominam, pan marszałek, pan wojewoda, czyli w rozumieniu rządowym, no i obligacje, czy no i zadłużanie miasta tak naprawdę, to jest w ten sposób, tak?
No to dziękuję za informację, bo to też dużo wnosi, tak? Jak tak nas mieszkańcy słuchają, się gdzieś tam nas e, oglądają. E, i...
No to, to będą wiedzą, skąd biorą się te środki, tak, że nie biorą się one z, z powietrza.
Nie, nie, no to są środki tak celowe, które trzeba odpowiednio spożytkować, odpowiednio przygotować dokumentację i tak dalej, i tak dalej.
To będzie trwało też na, na pewno.
Tak? To, to teraz będzie trwało.
A ta budowa, panie radny, jeśli przepraszam, wejdę słowo, e, ta tego tutaj nowego już obiektu, e, w czasie, jak to,
Mamy... <clears throat> Która budowa?
No planowane mamy.
e, tak, tak po, trochę pospekulujmy, <laughs> ile by to trwało?
Nie, nie, nie podejmuje, nie podejmuje się, to pokażę projekt, pokażę harmonogram, pokażę
Trzy lata, dwa?
Pokaże życie nam też.
finansowanie i, i od tego są specjaliści i wtedy dostaniemy odpowiednią informację.
Dobrze.
No trzeba podjąć, dzisiaj technologie są takie, że szybko się pewne rzeczy buduje.
No tak, można, można szybko faktycznie.
E, można, ja natomiast jeszcze wracam do czegoś in, do innego momentu, że jeżeli sytuacja taka kryzysowa, ona jest kryzysowa, jeżeli nie daj Boże dojdzie do jakiegoś, e, do sytuacji e, takiej, że ten obiekt ekstremalny, że się zawali, no to trzeba będzie wtedy już podejmować awaryjne takie podejście, kroki.
Ekstremalnej zdecydowali. Kroki.
No tak samo podobnie jak w Warszawie, tak, z tymi ściekami, które leciały do Czajka, do, do Wisły i, i co?
Czajka, tak, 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 i co?
I można było szybko y, podjąć kroki awaryjnie i zabezpieczyć. I myślę, że tak samo tu będzie trzeba do tego podejść, tak? Także tutaj no, innego rozwiązania nie ma. A jednak miasto trzeba odciążyć od tego ruchu i transportu, który idzie przez miasto.
To, to nie może trwać po prostu.
To nie może trwać. To nie może trwać latami, jeszcze dwa, może trzy, może cztery, tak?
Może się uda.
Może się uda, może czekamy na za trzy lata na wybory i wtedy to będzie element wyborczej gry, także to różnie należy do tego podejść.
No to dokładnie, dokładnie. Ciekawa, ciekawa wypowiedź, bo no bo i cóż, no doświadczamy tej polityki w naszym mieście, e, a nam chodzi o to, że łączy nas Koszalin i żeby to było bezstronnie, żeby wszystkie ręce na pokład i, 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 i to jest najważniejsze, istotne.
Nie możemy przed nią uciec niestety.
No niemniej ja...
Oby tylko ta polityka nie torpedowała właśnie tego typu rzeczy, nie zasłaniała nam dobra mieszkańców, bo to jest, to jest najgorsze, tak? To jest, to jest, to jest...
To, to, to prawda i to widać, o, szczególnie ostatnio.
I czuć.
Koalicja, e, która wspierała prezydenta, raptem się podzieliła, raptem od środka się rozsadza. E, powiem szczerze, że e, ja na początku wyborów, a przecież brałem e, udział w tych wyborach e, i jako kandydat na prezydenta i na, do rady, to patrz, pamiętam, <clears throat> wszyscy się jakby z, połączyli w celu antypis, tak, i, i, i takie są wybory.
Dzieli się na frakcje, koalicję stworzyli między innymi po to.
Ja wtedy już mówiłem i to, to tylko była kwestia czasu. To środowisko, które dzisiaj jest stworzone przez Koalicję Obywatelską, czyli taki konglomerat wszystkiego, to nie może dać w dłuższej perspektywie. E, tak jest.
Zbyt jest wewnętrznie podzielone po prostu.
Jest, jest zbyt dużo różnic, które muszą w, w konsekwencji wypłynąć i te osoby, czy, czy ci ludzie, czy te jednostki będą oczekiwały też otrzymania czegoś w ramach swoich poglądów, tak, i tego wsparcia.
Wypłynąć, tak. W zamian. Tak.
I to dzisiaj obserwujemy.
I to widzimy, jesteśmy tego świadkami już
Tak, jesteśmy, jesteśmy świadkami tego podziału. Frakcja prezydencka, frakcja pana senatora Gawłowskiego i tu się dzieje, tak, dzieje. Ja nie chcę w to wchodzić, niech to załatwiają między sobą, to jest ich sprawa.
między sobą.
E, oczywiście tylko proszę, aby to się nie przekładało na miasto, na to, co, e, no i to, co się dzieje, tak, bo to, bo to dzisiaj będą takie przepychanki, a ty jesteś winny, a ty jesteś winny i tak dalej.
To to za nami i przed nami.
Między sobą zaczynają.
Tak, a ty jesteś z takiej, z takiej grupy, ty z takiej.
I stąd nasz taki, taki cykl spotkań, jeśli można pana prosić i jeszcze e, będziemy chcieli kontynuować taką, e, taki cykl.
Tak. No, z przyjemnością.
Bardzo nam, jeszcze nie dopowiedziałam, ale bardzo miło, no to tylko <laughs> chylę czoło bym powiedziała, bo chodzi o, o takie rozmowy e, z mieszka- dla mieszkańców, żeby był przekaz e, od sesji do sesji. E, dzisiaj jest sprawa, co prawda jesteśmy przed wiaduktem, ale bym pana prosiła o możliwość kontaktowania się tak raz w miesiącu, czy tam od sesji do sesji, no bo to mamy każdy rodziny, każdy ma swoje obowiązki, pracę, więc nie zawsze może to być tak już taką, taką regularną częstotliwością, ale jednak no, te sesje planowe są zawsze co miesiąc. Jeśli można by było prosić o, o, o kontakt z panem i podtrzymanie tego, żeby troszeczkę tak przybliżać mieszkańców, e, mieszkańcom Co się dzieje? No, kto to jest ten radny, ci radni, prawda? Co się dzieje na tej sesji?
No mamy kryzys, kryzys radnych w Koszalinie, to jest pewne.
Jakie pan ma odczucia, tak. No bo to jest dla nas bardzo ważne, tak? Żeby nasi radni, no pan też tutaj jest, ja już pana nazywam naszym radnym, bo pan tu jest, no i za co dziękujemy.
No w świetle tego, że, że taki problem jak, jak, jak te nieszczęsne, pan pewnie na temat dziury pod Megastamem, gdzie, gdzie już praktycznie ośmiu radnych od, odwróciło się od tego tematu, a, a to nie jest inwestycja typu trzydzieści plus milionów, tylko to jest inwestycja typu powiedzmy, nie wiem, no dwa samochody albo dwie przyczepy gruzu za, załatwiłyby sprawę chociaż doraźnie, tak, bo, bo ten teren, o to jest odrębny temat, nie będziemy w niego brnąć
Tak, tak.
Jeśli mogę jeszcze tylko odnośnie tutaj zastępcy pana e, prezydenta Piotra Jedlińskiego, pana Andrzeja Kierzeka odpowiedzialnego, szczerze mówiąc, e, ponieważ my też tą akcję Mam Sprawę do rozpoczęliśmy w innej części miasta, w centrum, w sercu Koszalina, e, to zauważam tam również brak nadzoru tego pana e, nad sprawami komunalnymi.
dzisiaj.
One są już tak widoczne, wieloletnie, zaniechane, zaniedbane, zapóźnione, że ja nawet nie mam po prostu chęci zostawić suchej nitki na tym panu, tak bym powiedziała.
Dobrze, Kasia, ale o, do tego odniesiemy się w następnym odcinku.
Tam zatapiane są budynki komunalne, tak, też, tak. Czyli tam też są stare obiekty, no wspólnoty mieszkaniowe, te, gdzie, gdzie udziały...
Kasiu, ale dzisiaj jestem w, te, w temacie tutaj tym i kon
Dobrze, przepraszam najmocniej.
A, to za dużo, za długo.
konkretnym, nie mieszajmy, bo moglibyśmy tutaj stać i rozmawiać, podejrzewam, do, do nocy. Tak, tak, dokładnie i do, do nocy. I, i także my dzisiaj Państwu dziękujemy, dziękujemy naszemu gościowi za y, przybycie i myślę, że, że nie jest to ostatnia sprawa, bo będziemy do różnych tematów wracać.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Na dzisiaj dziękuję Państwu. Grzegorz Kostecki, T V Okiem Snajpera, nasz gość.
Andrzej Jakubowski, radny Rady Miejskiej w Koszalinie. Dziękuję.
Katarzyna Krzyżanowska, Mam Sprawę. Dziękuję bardzo i do widzenia.
Izabela Małecka-Klepuszewska, T V Okiem Snajpera i Mam Sprawę do.
I pozdrawiamy.
Dzięki. Pozdrawiamy i życzymy dużo zdrowia i miłego dnia.
Do następnego spotkania. Do widzenia.